Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś Crypto Capital Venture, kolejny film dotyczący tego projektu. Dziś nagrywam przede wszystkim dlatego, że chciałem Wam pokazać moją pierwszą wypłatę. Ta wypłata wynosiła dwieście dolarów, dwieście U S D T. No i te moje środki już dotarły na mój portfel. Trwało to około trzech godzin. Jeżeli chodzi o terminy wypłat w przypadku tego projektu, jest to między jedną godzinę a czterdzieści osiem godzin, w zależności od tego, jak trafimy w okienko wypłat. Zazwyczaj dochodzą do dwudziestu czterech godzin. Te czterdzieści osiem godzin jest takim buforem, w sensie po to, żeby zabezpieczyć ewentualnie jakieś tam okienka, czy też dużą ilość wypłat. Oczywiście projekt bardzo, bardzo wysokiego ryzyka. Dziś jest, jutro go nie ma, jak to się mówi, czterdzieści osiem godzin trwa każdy cykl, który daje nam od minus, przepraszam, od minus, od minimum pięciu procent zysku. Ja w ostatnim cyklu otrzymałem siedem procent i w takie dwudniowe cykle wchodzę. Dziś chciałem sprawdzić zwyczajnie, czy można wypłacić większą kwotę, kwotę depozytu. W tym przypadku zainwestowałem dwieście pięćdziesiąt dolarów i to jest moja kwota wejściowa. Na tą chwilę mam pozostawione sto osiemnaście dolarów, które są już w kolejnym cyklu, natomiast zarobione to jest sześćdziesiąt osiem U S D T i to jest ten zysk na czysto, z czego część oczywiście są to moje zyski plus systemu referencyjnego, który tutaj w tym przypadku daje możliwość zarabiania na dziesięciu poziomach od zysków, które generowane są przez osoby, które sobie zaprosimy. Oczywiście pamiętajcie, że w takie projekty należy wchodzić ostrożnie, nie angażować pełnych swoich środków, ponieważ wejście w takie projekty zawsze grozi utratą całego kapitału. Jeżeli chodzi o cykle, to jest to, o czym mówiłem, czterdzieści osiem godzin, czyli ten najkrótszy, między pięć a piętnaście procent, dziewięćdziesiąt sześć godzin, później mamy cykl dziesięciodniowy, gdzie zarabiamy między dwadzieścia a trzydzieści procent, dwudziestodniowy czterdzieści sześćdziesiąt i trzydziestodniowy osiemdziesiąt sto dwadzieścia. Zresztą wszystkie informacje znajdziecie już bezpośrednio na bocie, bo sam projekt zlokalizowany jest na platformie Telegram w formie takiego bota i możecie dowiedzieć się informacji na temat samego projektu. Oczywiście tutaj te wszystkie informacje, które są zawarte, absolutnie nie patrzmy na to w ten sposób. To jest projekt, który jest, tak jak mówię, dziś, jutro go może nie być, dlatego znamy takie modele wielokrotnie, uczestniczyłem w takich projektach. Oczywiście za każdym razem ryzykuję swoje środki, no ale jak to mówią, high risk, high reward. Dlatego mamy tutaj z tyłu głowy to, że ten projekt zwyczajnie sobie któregoś dnia zgasi światło. Natomiast co trzeba im przyznać, to mają mocno rozbudowany YouTube i tutaj w tym przypadku najprawdopodobniej zatrudniają bezpośrednio osobę, która prowadzi ten kanał i wyświetlenia. Nie wiem, czy są one płatne, czy są one realne. Ciężko mi to jakby określić, nie sprawdzałem tego, ale jest tam sporo danych, informacji dotyczących ogólnie rynku. No i ta osoba pokazuje się tutaj, jest to osoba, która bezpośrednio zaangażowana jest w ten projekt jako trader. Natomiast jak wyglądają tutaj te relacje między nimi, czy jest to tylko i wyłącznie aktor, ciężko mi powiedzieć. Jest to oczywiście jakiś taki element, który ma pokazywać większą wiarygodność takiego projektu, natomiast bardzo często jakby te metody są spotykane w podobnych projektach, w których właśnie wykorzystuje się aktorów, którzy zwyczajnie uczestniczą w takim projekcie jako właśnie te osoby, te twarze danego projektu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sam projekt, bardzo intuicyjny, nie ma tutaj najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o obsługę, jeżeli tym bardziej, jeżeli korzystaliście już z podobnych projektów. Dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam również do mojego poprzedniego filmu, bądź też bezpośrednio do innych filmów, które znajdziecie również na YouTube. Oczywiście przed inwestycją polecam zrobić własny research, poszukać, natomiast tak jak mówię, projekt jest bardzo wysokiego ryzyka i każda jakby decyzja o wejściu w ten projekt musicie się liczyć z tym, że zwyczajnie projekt w którymś momencie zgasi światło. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Tak jak mówię, pierwsza duża wypłata, znaczy duża, no biorąc pod uwagę to, że wpłaciłem tutaj dwieście pięćdziesiąt dolarów, a wypłaciłem dwieście, doszła. Cieszę się, że trwało to tak szybko. Wpłacam ponownie te środki, zostawiając sobie tylko sześćdziesiąt dolarów, czyli ten mój zysk. No i niech sobie pracuje nadal ten depozyt. Zobaczymy, mam nadzieję, że przynajmniej miesiąc czasu podziała, choć biorąc pod uwagę wielkość tych naliczeń, no może być z tym różnie. Natomiast wszystko się może zdarzyć. Ja jestem osobą, która ryzykuje, wchodzi w różne projekty bardzo wysokiego ryzyka. W niektórych oczywiście przegrywam, tracę środki, ale są też i takie, które wynagradzają mnie bardzo fajnym profitem. Tak więc serdecznie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.